Żadna kobieta nie powinna odczuwać takiego wstydu i strachu jak nastoletnie mamy w zamian za to, że za chwilę spodziewają się dziecka. Dziewczyny, bo do Was są te słowa. Ja wiem, że opinia ludzka potrafi bardzo zranić. Patologia, to się nie uda, koniec świata, niemożliwe, że się jej uda. To nie jest prawda. Wiem to, bo sama w wieku szesnastu lat dowiedziałam się, że za chwilę zostanę mamą, a w wieku siedemnastu lat na świat przyszedł mój pierwszy cudowny syn. Za chwilę też jestem mamą drugiego cudownego chłopca, przy okazji gdzieś po drodze zostając fotografem. Dziewczyny, to co chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to to, że niemożliwe istnieje tylko i wyłącznie w naszych głowach i na ustach innych ludzi. Nie dajcie sobie wmówić, że niemożliwe, że coś jeszcze w życiu osiągniecie. Mam nadzieję, że mój mały przykład będzie dla Was motywacją, że pomimo tego, że jesteśmy małoletnimi matkami, damy sobie jeszcze w życiu radę. I tego Wam z okazji Dnia Matki życzę i za to mocno trzymam kciuki.